Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak widać albo jeszcze nie widać, pierwsza praca pożniwna, po żniwach kukurydzy. Dzisiaj mamy poniedziałek, 15 listopada, a ja zacząłem takim oto sprzętem mulczować ścierniska po kukurydzy. Dlaczego mulczujemy? Może pokrótce, chociaż myślę, że każdy wie. No, z kukurydzy jest bardzo dużo słomy, tak, czyli masy, którą no, najlepiej jest rozdrobnić, a tym bardziej jeśli uprawiamy bezorkowo, tak jak w moim przypadku. Przede wszystkim rozdrobnienie, im bardziej rozdrobnimy, zmulczujemy te resztki, tym one szybciej się rozłożą i wiadomo, docelowo powstanie z nich próchnica w glebie. No i poza tym, a może przede wszystkim walczymy w ten sposób z omacnicą. Tak naprawdę nie mam póki co wielkich problemów z omacnicą na swoich polach, ale wiadomo, lepiej dmuchać na zimne. Zresztą no, w uprawie bezorkowej to mulczowanie jest takim, można powiedzieć, troszkę obowiązkiem. No i nie ma co się oszukiwać, ułatwia potem dalszą pracę, czy to talerzowanie, czy gruberowanie. No jak mamy bardzo rozdrobnione, no to wiadomo, nic nam się nie ciągnie, nie pcha, jest dużo, dużo łatwiej. Zaraz wam wyjdę, pokażę, jak to wygląda z zewnątrz, już po przejechaniu mulczerem. Naprawdę no, w czasach, kiedy nawóz jest mega drogi, taka wartość resztek pożniwnych, taka ilość resztek pożniwnych ma bardzo dużą wartość, bo naprawdę no, szacuje się, że tutaj jeżeli plon z kukurydzy wahał się, a w tym roku tak wychodziło, no powiedzmy między 10 a 15 ton ziarna, no to około 15 nawet do 20 ton przyjmuje się, że mamy słomy na hektarze, także no naprawdę warto, myślę, o nią zadbać w ten sposób, żeby jak najwięcej, no w cudzysłowie, dobrego z niej powstało po wszystkich przemianach. No i tak to wygląda. No dzisiaj zacząłem, mulczowanie to jest wiadomo zabieg, jeśli chcemy to zrobić dobrze, to nie idzie to tak szybko, bo jeździmy do 8 na godzinę. Zaraz wam tutaj pokażę. Na wałku 510, 7,4 w tym momencie jeżdżę, na C4, wałek 540 Eco, obroty silnika 1630 do 1700. Wiadomo, że to się troszkę schodzi, tam nie wiem, czy hektar na godzinę się zrobi, ale na spokojnie, mam czas, nikt mnie nie goni, chcę zrobić dobrze, żeby, no po prostu, żeby fajnie to wyglądało i łatwiejsza była dalsza obróbka. Wyjdę wam pokażę, bo widzę, że znowu mi się kończy miejsce na karcie na telefonie. Wyłączyłem mulchera, on się zaraz zatrzyma. On jest na takich młotkach, to jest mulcher Kuhna, model BK280. To nie jest moja maszyna, pożyczam tutaj od kolegi. Taka współpraca, kolega ode mnie bierze talerzówkę, ja od niego mulchera. I zobaczcie, tu jest akurat po 8834 ściernisko, ona nie była taka duża i aż tak dużo z niej masy nie było. Tutaj w ogóle na górce to jest piach. No ale zobaczcie, tak to wygląda po skoszeniu. To już jest ze 3 tygodnie akurat ta działka po skoszeniu.
O, piszczy, ale się zatrzymuje. A tak to wygląda wszystko. Zobaczcie, ile tutaj jest masy. I tutaj wiadomo, dżdżowniczki będą mogły pracować, żeby to wszystko rozłożyć. Zobaczcie, jest tego multum, są osadki z kolb, tak. No wiadomo, łodygi, liście, no jest wszystkiego. Także myślę, że efekt jest dosyć fajny. Staram się minimalnie nad ziemią jechać, nie opuszczam go do samej ziemi, żeby właśnie nie mieszało, żeby tej ziemi nie ciągnęły młotki. Wiadomo, to dla mulczera też nie jest dobre. A ja i tak będę, plan jest taki, że teraz po zmulczowaniu w tym i w przyszłym tygodniu 3 łódki wapna do mnie przyjeżdżają. Wszystkie działki po kukurydzy będą zwapnowane. W zależności od potrzeb, od 2 do 4 ton morawicą. I plan jest taki, że talerzuję, tak zostawiam na zimę. Zimą będzie na większość z tych działek nawieziony obornik, przynajmniej na te, które dostawały obornik już w 2020 roku wiosną, czyli po dwóch sezonach kukurydzianych. I potem znowu sieję kukurydzę. Tam, gdzie obornik szedł w tym roku na wiosnę, no to wiadomo, że tylko pójdzie wapno. Od jutra akcja obornik się zaczyna. Chłopaki tu będą, dzisiaj właśnie się zwaniałem wozić mi z fermy obornik. Nie wiem, ile go tam będzie. Pierwszorzędnie zależy mi, żeby teraz jeszcze w listopadzie pod buraki nagnoić, a pod kukurydzę, tak jak mówię, na spokojnie wiosną, przez zimę się go nawozi. Mam zamówione 1200 ton na fermie, także powinno spokojnie starczyć. I tak to wygląda. No to jest dopiero druga działka. Dzisiaj się od południa za to zabrałem, zaraz będzie ciemno. Wiadomo, najpierw pojechałem na jakąś mniejszą działkę, bo łatwiej po widoku te mniejsze działki robić, a tutaj jest 6,5 hektara, to tam sobie na spokojnie będę działał. Jak zobaczę, tutaj mam niedaleko jeszcze 11-hektarową. Jak mi się będzie chciało, to wieczorem pojadę sobie ją zacznę. Jak nie, to jutro na spokojnie będę sobie działał. I tak to wszystko tutaj wygląda. Także nie śpimy, lecimy dalej. Jak będzie się coś ciekawego działo, transporty obornika, jutro być może jakieś wyciąganie, bo no nie wiem, ciężarówką będą wozić, nie wiem, jak to będzie szło, jest troszkę wilgotno w tych polach, także jak coś będzie się działo ciekawego, to na pewno nagram. A ja tymczasem się biorę, bo 58 hektarów czeka, no na ten moment może 54, bo ze 4 już zmulczowałem. Dobra, trzymajcie się. Tak, zobaczcie, jeszcze wygląda ten zestawik. Myślę, że bardzo fajna maszyna, może kiedyś też się takiej dorobię. Na razie trzymajcie się i cześć.